Jak się czujesz jako drugi raz złoty medalista U24?
Nie no, naprawdę super uczucie, że udaje nam się drugi raz z rzędu zdobyć ten złoty medal U24 Ekstraligi, bo nie był to dla nas jednak łatwy sezon. Zaczęliśmy ciężko, byliśmy na szóstej pozycji w tabeli i na końcu udało nam się być na pierwszym miejscu, więc mi się wydaje, że bardzo super nam poszło, chłopaki się zaangażowali, każdy zrobił krok do przodu i myślę, że w następnym roku powtórzymy ten sam wynik.
A jak ocenisz swoją postawę? Czy jesteś zadowolony? Czy jak zawsze jest coś, co chciałbyś poprawić?
Nie no wiadomo, zawsze jednak jest coś, żeby poprawić. Dzisiaj trochę się męczyliśmy, ten tor jednak się strasznie zmieniał i nie trafiłem dobrze, próba toru mnie trochę oszukała jednak. Ale cały czas idziemy do przodu, wyciągamy lekcje i wnioski i będziemy się starać, żeby to wszystko wyglądało coraz lepiej.
W Toruniu wygraliście, czy był w takim razie jakiś komfort większy psychiczny niż choćby przed rokiem? Czy trudno to trochę porównywać, no bo jednak presja nadal jest, bo przed własną publicznością trzeba to jeszcze obronić.
Nie no, na pewno był większy spokój, jak zwyciężyliśmy w tym Toruniu, jednak wiadomo, nie odpuszczaliśmy, no bo wiemy jednak, że to mogło się zawsze inaczej skończyć. Nie mogliśmy wątpić w moc rywali, no bo jednak Toruń to też jest mocna ekipa, więc... Ale podeszliśmy spokojną głową i udało nam się ten mecz wysoko dosyć wygrać.
No i pytanie o kibiców, bo jak zawsze nie zawiedli. Jak się czułeś, jeżdżąc przed tak liczną publicznością? Bo jednak na U24 było ich troszeczkę mniej, a na finał dopisali.
Nie no, oczywiście lepiej się jeździ przy większej publiczności, jednak jest to dla nas duże wsparcie i duża chęć do pokazania tym kibicom jednak, jacy jesteśmy mocni, jak bardzo nam zależy też na ich szczęściu i jak i nam naszym.